Cześć, tu Ania, a to jest kolejny odcinek stu seriali. W każdym odcinku polecam y, trzy seriale, które mi się bardzo podobają. I jak widzicie, jak pewnie czujecie, jest teraz bardzo, bardzo gorąco. Dlatego znalazłam dwa takie seriale, bardzo lekkie i trzeci taki mniej, ale te dwa na pewno będą idealne na upały. I pierwszym serialem jest In the Middle. In the Middle to jest taki serial um, o takiej klasycznej amerykańskiej rodzinie. Prosty, dwudziestodwuminutowy sitcom. Tak naprawdę niczym by się nie wyróżniał, gdyby nie to, że te postaci, które tam grają, są bardzo sprawnie nakreślone. A tak właściwie y, tylko jedna, która mnie tak absolutnie zachwyca, to jest najmłodszy syn Brick, bo to jest film o rodzinie, y, mama, ojciec plus trójka dzieci, najstarszy tępawy syn,
Axel.
Whatever.
That's it! Go to your room. No, wait, you like your room. Go to Sue's room.
córka, która jest takim, taką typową brzydulą, popychadłem.
And Sue.
Mom, the dryer ate my leg warmers again.
I told you, you can't put wet things in the dryer anymore.
No i najmłodszy syn, który jest takim typowym Aspergerem, jest dziwakiem, geniuszem i on jest zachwycający.
Uh, the president outlawed candy for kids under ten.
You lied to me? My own mother lied to me?
Listen, Brick, here's the thing.
Do you know how many letters I wrote to the president? He probably thinks I'm crazy. Crazy.
Gra go Atticus Shaffer. Atticus Shaffer to jest um, chłopak, który właściwie znany jest tylko i wyłącznie z tego serialu, oprócz tego jeszcze podkładał głos Frankenweenie. I on ma wrodzoną łamliwość kości, dlatego jest nieco niższy niż chłopcy w jego wieku, dlatego on gra postać trzy lata młodszą niż on sam, ale jego ciekawa twarz i to, jak on gra, sprawiło, że ja zachciało mi się oglądać tego serialu i on gra doskonałą postać, bardzo specyficzną w tym serialu.
Missus Reddick, Missus Reddick, I want to tell you something funny I did the other day.
Właściwie większość żartów, z których ja się śmieję, to właśnie żarty z jego udziałem. Serial jest lekki, przyjemny, ogląda się go naprawdę fajnie. Jest też bardzo realistyczny, bo szalenie mi się podoba, że oni naprawdę mają brudno w tym domu.
You know you're my hero, right, Mom?
Thank you, honey. Eat your pancake.
It's still frozen.
Well, lick it. It'll last longer. I have three kids, Brick.
Naprawdę sobie z tymi dziećmi nie radzą, ona nie radzi sobie z gotowaniem i <laughs>
We are a family, and we are going to eat together as a family.
This
To są wszystko tematy bardzo <laughs> bliskie mojemu sercu. Także serial jest doskonałą rozrywką, jest bardzo lekki, aczkolwiek przeszkadza mi w nim trochę taka moralizatorska nuta, bo on zawsze na końcu ma takie wstawki tej matki, która jest narratorką, takie dosyć moralizatorskie, czyli wszyscy się kochamy, uwielbiamy się, rodzina jest najważniejsza. To nie zupełnie do mnie przemawia, ale sam serial, w którym właśnie jest sporo fajnych gagów i którym nic im się nie udaje, naprawdę warto zobaczyć i jest to przyjemny taki u-, czasoumilacz przy jakiejś samotnej kolacji albo po jakimś ciężkim dniu. Naprawdę on doskonale relaksuje i odstresowuje. Kolejny serial to serial bardzo nietypowy, bo to jest kolejny serial komediowy. Nazywa się The Brick, czyli Świat w opałach. Jest to serial H B O, ale jest to serial, który jest o konflikcie <laughs> zbrojnym.
What's going on in Pakistan? Smells like a coup d'etat.
I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że właśnie to jest serial komediowy. Ja jeszcze nie spotkałam się z żadnym serialem o konflikcie zbrojnym. Głównym bohaterem jest podrzędny pracownik ambasady w Pakistanie, którego gra, co jest najdziwniejsze, Jack Black.
I'm an employee of the U S State Department entitled to all diplomatic privileges of the
Bo Jack Black kojarzy mi się z bardzo wulgarnymi żartami. To nie jest do końca moje poczucie humoru. On gdzieś tam nie zawsze trafia w te nuty, które <laughs> ja bym chciała uderzyć. Ale tutaj jakoś w tym serialu Jack Black tak bardzo mi nie przeszkadza. Serial ma absurdalne poczucie humoru.
Just final demand.
two hundred million dollars. That's a lot of money, isn't it?
No, we can print as much of that shit as we want.
Jest tam bardzo dużo bardzo dziwnych wydarzeń.
Give me one of those. You're like a pharmacy, man. Damn, I love flying with you.
I think I mixed up the pills, man.
Yeah, well, what the hell did we take?
If it's what I think it is, we're in for one hell of a ride.
Co najważniejsze, ogląda się go świetnie. Jest bardzo lekki. Zaśmiałam się kilkanaście razy przynajmniej. To na razie obejrzałam siedem odcinków, bo on jest bardzo świeżutki, jest tylko jeden sezon, więc to jest taka totalna świeżynka. Jeszcze nawet nieukończony sezon tak naprawdę. Podoba mi się to w nim, że z jednej strony on przekazuje bardzo dużo prawdy o tym, jak wyglądają od wewnątrz światowe konflikty, a z drugiej strony jest właśnie lekki, fajnie się przy nim siedzi i wielokrotnie no, ma kilka, ma takie niektóre dobre, soczyste żarty, przy których naprawdę można się dobrze pośmiać.
Oh, God, you flushed right.
No, girl, but I admire your grit.
Także warto dać mu szansę i no jest to coś świeżego, jeżeli macie już dosyć tych wszystkich właśnie sitcomów, tak jak ten, który polecałam Wam chwilę wcześniej, czyli na przykład takich rodzinnych, bo sitcomów w rodzinach są setki, czy nawet nie tysiące. O szkole są, seriali jest setki, jak jeśli nie tysiące, to o konfliktach tych seriali nie jest tak dużo, a komediowych seriali o konfliktach to jest chyba jedyny serial komediowy właśnie o konflikcie światowym czy zbrojnym, także musicie przynajmniej zobaczyć jeden odcinek, żeby sobie wyrobić o nim zdanie. Ostatnim serialem jest Unreal. Unreal jest to serial o kręceniu reality show. On jest bardzo mroczny.
Okay, here we go. You get cash bonuses for nudity, nine one one calls. Get that out of my face. Cat fights. We are selling true love here.
Jest taki trochę mm, nawet depresyjny, ale jest bardzo wciągający i według mnie w szkole każdy, nie wiem, dwunastolatek czy trzynastolatek powinien mieć obowiązek zobaczyć ten serial, bo ten serial doskonale obnaża mechanizmy działania telewizji i
Let's get this party started. That is an entrance. Oh!
to, w jaki sposób to robi, jest doskonałe. I naprawdę każda osoba, która chce wziąć udział w reality show albo w jakimkolwiek programie typu talent show, powinna wcześniej zobaczyć ten serial i powinna, bo tam można zobaczyć wszystkie motywacje, jakimi kieruje się właśnie telewizja, w jakich warunkach pracuje ekipa, ekipa telewizyjna. To jest też bardzo fajne dla osób, które marzą o tym, żeby pracować w telewizji. Niech zobaczą chociaż dwa odcinki tego serialu i zastanowią się, czy dalej chcą pracować w telewizji.
Use it.
I'm just sick of being a manipulative bitch.
Leave your conscience at the door. I need your head in the game.
Ten serial jest niesamowicie ciekawy i z pozoru na początku może wydawać się taki niezbyt głęboki, ale według mnie na jego przykładzie można bardzo wiele rozmawiać o problemach etycznych, można bardzo wiele porozmawiać o tym, czym kieruje się telewizja, o widzach, o uczestnikach. Tam jest mnóstwo tematów i on według mnie jest po prostu kopalnią do tematów, do dyskusji. I poza tym świetnie się go ogląda, bo on trwa czterdzieści kilka minut, a ja po prostu siedzę te czterdzieści kilka minut i patrzę na niego. To nie jest tak, że ja przy tym sprzątam, że wychodzę do kuchni, że robię inne rzeczy. Ja po prostu jestem na nim totalnie skupiona, a ja już mam taki umysł takiego dziecka internetu, że, że jak coś nie jest bardzo ciekawe, to ja automatycznie się odrywam, korzystam z telefonu komórkowego, robię dziesięć innych rzeczy. Bardzo ciężko sprawić, żebym ja się skupiła, a na tym serialu się skupiłam, więc to znaczy, że musi być dosyć wciągający.
Także jest to coś ciekawego, tylko pamiętajcie, jest to dosyć mroczne, więc jeżeli macie nie najlepszy humor, to chyba nie, on nie poprawi wam tego humoru. <laughs>
I would like to see somebody deserving win.
Yes! Have a good show, everybody. The crazier, the better.
Albo że jeśli jesteście rozczarowani światem, to po tym serialu będziecie jeszcze bardziej rozczarowani światem. To by było na tyle. Do zobaczenia już jutro. Pamiętajcie, że codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej pojawia się nowy odcinek, także wyczekujcie. Znaczy, nie, nie zawsze to jest dziewiętnasta, czasem jest to trochę później, czasem jest to trochę wcześniej. YouTube czasem mnie tak zawodzi, że, że to niesamowite, bo ten upload czasem trwa bardzo, bardzo długo. Buziaki, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, chociaż jest bardzo ciepło, trzymajcie się chłodno.